Siema, z tej strony Xtifot, a to jest Teardown. To jest pierwszy odcinek z tej gry na moim kanale. Postanowiłem ograć, bo wydaje się fajna. Dobra, to tu jest kemping. Chodzimy na kemping. Dobra, part 1. O, autobusem przyjechaliśmy. Dobra, tak. No steruje się łatwo. No, a zielaków nie mam nawet. Tu chyba mam iść, nie? Walk to home, open the gate. Prawy, hold and drag to open. Okej, tak. Dobra. Go inside. Hold objective. A, mamy odgrodzić przejście, dobra. Wypadł z tymi kartonami. Teraz hold broń, to łatwe. To mamy wziąć. No i scrollem się wybiera, tak? Tak. Dobra. Wszystko wiadomo. No mamy tu. Nie, mamy tam z tyłu gdzieś podejść. Dobra. A, tutaj jest budka elektryczna. Dobra. To trzeba tak. Bo widzę, że to zagraba. Dobra, hold. A i pod F mamy, dobra, latarkę. Potem wyskoczyło coś. Go inside and check message. Czyli wróć do środka i sprawdź wiadomość. Okej. Co tu mamy? O, tutaj drugi telewizor gra? To jest. O, tutaj łączko. To. Good evening, my name is Gold Wu, General Manager. Other evidence now have a tiny problem which are old wooden lots of life. Dobra. Mamy pierwszą misję. Zajmijmy się loading. Dobra, mamy. Do auta mamy wsiąść? Tak, chyba do auta, nie? A nie escape, dobra. Dobra, my mamy ten dom rozwalić chyba, da? Dobra, rozwalamy. Nie wchodzę nawet do środka, nie?
Kurde, walnąłem w to. Co to jest? A, to tak można? Ej, nie widziałem. Dobra. To rozwalimy tu. Dobra. Teraz tu. Nie, nie, nie. Nie spadaj na to. Teraz tu. Kurde, ten komin się trzyma strasznie, nie? Może ten komin? Tak, ten komin można było. Tylko trzeba ugasić pożar, pożar, pożar. Nie może się palić. Czemu to się pali? Znaczy pali się, bo wybuchło, nie? To wiadomo. Dobra, jest. No to jak teraz mam to rozwalić? Tu da się te? Nie, nie da się. Co jest? Może tą koparką coś... O! Są jeszcze. To idziemy. Może jeszcze bardziej rozwalimy tymi butlami. Tak, butlami pójdzie łatwo. Okej. A czy do koparki mogę wsiąść? Tak, mogę. Dobra, jeszcze koparką jeszcze użyjemy. Tak. Tu. Jeszcze się trzyma. Dobra, jeszcze tutaj są butle, więc możemy ich użyć. Jeszcze się trzyma? No jeszcze się trzyma, ja pierdzielę. Ile tych butli trzeba tam zużyć na to miejsce, żeby wybuchło w końcu.
Dobra, zostaniemy w bezpiecznej odległości. Jeszcze! Ja pierdzielę. Za tam butli braknie. Dobra, mamy kolejną. Dobra. Teraz tu. W końcu poszło. Ale chyba weźmiemy koparką. Dokończymy. Albo butle jeszcze weźmiemy. Dobra, te dwie butle jeszcze żyjemy. Tutaj strzelimy. Dobra, bierzemy koparkę. Sterowanie tutaj jest w miarę ogarnie idzie. Tylko jak przejdziemy, to można przeliczyć? Można, dobra. To tu. Od tej strony trzeba by było pójść spróbować. Dobra. Kurde, lampę zniszczyłem. Ale nie miałem tego niszczyć. Ja nie miałem tego domek zniszczyć. Dobra. Cyk. Niszczymy. Niszczymy tu. Tu o tej stronie się trzyma jeszcze. Kurde, nie! Wywaliłem się. Nie. Dobra, tak. Tak. Kurde, o, ojej! O nie! Czemu to się nie opaliło? Co jest? Idź z tym. Cyk. Myk. Nie. Spadaj z tym dachem ode mnie. Niszczu, niszczu.
Ojej, coś tu nie poszło. Coś tu źle poszło. Dobra. Dobra, mamy misję skończoną, więc możemy iść. Zaskoczyło do góry, że mission complete, coś tam. Cyk, cyk, escape. Pierwsza misja zrobiona. 6 minut zrobiłem. Nice. Więc jeszcze jedną misję zrobimy na tym odcinku. A kolejne będą na kolejnych. Co to za budzik? Wyłącz ten budzik. Nie dało się inaczej tego budzika wyłączyć. W ogóle co tu jest? Dobra, rozejrzyjmy się po okolicy. Może... Bo tu na pewno jest kolejna wiadomość, tak. Tracy, tu o. Jest kolejna. Co jeszcze tu jest? O nie, policjantki, a tu co było napisane? Dobra, to jest mniej więcej to. To co było napisane? A. To jest o tych, że można rzucić, wybuchnie. No to jest to misja, to tutaj to teraz. No dobra, wiem, o co chodzi. Bierzemy tą misję. Ona jest tu. Okej, play mission. Dobra. To co mam zrobić? Tab to objective. A, mapę pod tabem, dobra. Czyli będzie zostanie zapisane, co trzeba zrobić. Mamy się tu udać. Small the Sepal. I 4 AM. Coś tam, dobra. Nie da się inaczej wejść. Mała. No idziemy. Nie blokuj. I kolejne jest tam.
Do wody, full z tym. Kolejne jest tu do góry. I nie przebijemy się tędy. Trzeba znaleźć inną drogę. Tu się przebijemy na pewno. O, tu są schody, to wejdziemy sobie nimi. To jest? Nie, to jest w tamtym budynku. To nie dostaniemy się... Au, spadłem. Nie wiem, jak to zrobić. Może tu prąd trzeba włączyć. Nie, bo tu nie ma do włączenia prądu. Tu nie widzę bynajmniej. Tutaj nic, tutaj w tym budynku jest tylko, chyba że dalej. O, a tu są jeszcze, dobra, to tam mogę pójść. Do tamtego budynku. Czyli to był budynek ten. Czyli ten tutaj. Dobra, to idziemy do niego. Bo te trzy przedmioty mam zebrać tutaj, w tym budynku, tak było? Tak. Do góry. A schody do góry gdzie? Tu. Coś tam zebrałem. Nie wiem, to była jakaś torba z pieniędzmi chyba. Tu... Nie, no to jak tam wejść? No nie wiem, jak tam wejść? Nie, no co? Nie, te schody chyba tam trzeba dać, tak? Ale nie wiem, czekaj, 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 czekaj. Tak. A ja mogę nimi... Dobra, ja mogę nimi manewrować. Scrollem trochę. Tak. Nie, tylko scroll. Dobra, mamy? Dobra, mamy wejście. I to trzeba wziąć. Dobra. I teraz tylko tu, w tym budynku został.
Jak tu się dostać? Może przez okno? O, można byłoby przez okno. Czymś zrzucić? Nie, ale nie tak. Bo to na pewno się zbije. Tylko trzeba... Nie, inne wejście trzeba znaleźć. No tu są, ale jest zabezpieczone kratami. Chyba że weźmiemy tam te schody. Stąd. Te drewniane. I tymi weźmiemy, spróbujemy tutaj. Kurde. O. Może? O, dobra. Udało się. Dobra, to jest w tym pomieszczeniu. Tak? To jest w tym pomieszczeniu? Nie, to nie jest w tym pomieszczeniu, to jest w ogóle w innym, dobra. Tu. Dobra, możemy uciekać. Dobra. Druga misja skończona. Skończona. Ile to zajęło? 5 minut. Dobra. Dobra, jeszcze to zobaczymy. Co tu było? A, wyłącz. Dobra, kolejna misja jaka jest? This customer. Dobra, to będzie na kolejnym odcinku. Więc ja się z wami żegnam. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do usłyszenia i cześć!